Kupiliśmy z mężem mieszkanie dwupoziomowe. Postanowiliśmy je zaaranżować w taki trochę tradycyjny, a trochę nietypowy sposób. Jednym z elementów, które chcemy wykorzystać, są posadzki dekoracyjne, betonowe. Beton wchodzi teraz na salony, wychodzi z garaży, z hal przemysłowych i z centrów handlowych i pojawia się w mieszkaniach. Stwierdziliśmy, że to bardzo fajny sposób na dekorację naszego wnętrza. Beton dekoracyjny będzie u nas na podłogach w kuchni, w łazienkach oraz na ścianach w tych samych pomieszczeniach. Zdecydowaliśmy się na ten system zamiast płytek. Całe prace trwają 2 dni, bo posadzka bardzo szybko schnie, także tak na dobrą sprawę jutro już będziemy mieli gotowe nowe podłogi i ściany w kuchniach i w łazienkach. Sama jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać, ponieważ na dużych powierzchniach wiadomo, że ten efekt jest na pewno zadowalający. My tu nie mamy takich przestrzeni jak w centrach handlowych. Liczę jednak na to, że będzie to bardzo fajne i efekt, tym bardziej, że podłogi i ściany mają być szlifowane na połysk.
Posadzka dekoracyjna to te same rozwiązania, które są zastosowane w przypadku posadzek przemysłowych, wzbogacone o komponenty, które pozwalają mówić o tych posadzkach i o posadzkach dekoracyjnych. Ten beton, do którego nas przyzwyczajał brutalizm w miejscach takich jak obiekty publiczne, nagle zyskuje swoją drugą świeżość. Posadzki dekoracyjne można użyć zamiast klasycznych rozwiązań w postaci płytek ceramicznych, w postaci parkietów drewnianych. Jest to ten sam pomysł na podłogę, tylko troszeczkę inaczej wyglądający. Posadzki dekoracyjnej na pewno ważne jest przygotowanie odpowiedniego podłoża, podłoża gładkiego, równego, wcześniej wylanego, czyli tak naprawdę wypoziomowanego. Posadzki ze względu na swoją grubość nie służą do niwelowania różnego rodzaju nieuchronnych, czasami nierówności podłogi. Ten mikrocement swoją grubością daje niespotykane do tej pory możliwości aranżacji wnętrz. Proszę wyobrazić sobie ściany w kolorze podłóg. I to wszystko wykonane za pomocą tego samego materiału, oczywiście przy zastosowaniu trochę innych technik obróbki. Ważne przy tym wszystkim jest to, że to jest cienka warstwa posadzki, 2-3 mm. Dlatego też z drugiej strony pozwala na aplikacje w różnych miejscach, w których tradycyjne technologie nie sprawdzają się tak dobrze. Można stosować je nawet na płytach OSB, czyli w tym wypadku możliwość zastosowań wzrasta niewspółmiernie do tradycyjnych technologii. Oczywiście także z zastosowaniem rozwiązań szeroko stosowanych w budownictwie jednorodzinnym, takich jak na przykład ogrzewanie podłogowe. Posadzki dekoracyjne mają jeszcze jedną zaletę. Można je w łatwy sposób naprawiać. Wystarczy w przypadku znacznych zniszczeń czy uszkodzeń posadzki zaaplikować kolejną warstwę. To da nam w zasadzie nową podłogę, nową posadzkę. To samo dzieje się w przypadku ścian. Koszty posadzek dekoracyjnych, ich ułożenia z metra kwadratowego nie różnią się w znaczący sposób od tych technologii, które występują na rynku. To, co jest na pewno zaletą, to dość duża W porównaniu do klasycznych wlewek betonowych czy posadzek betonowych szybkość ułożenia. Beton schnie, posadzki dekoracyjne schną, ale schną o wiele szybciej. Czyli tak naprawdę kompletna realizacja to kwestia kilku dni, nie tygodni.
Beton dekoracyjny, można powiedzieć, że to jest materiał naszych czasów. On ma rzeczywiście teraz swoje 5 minut, bo jest materiałem bardzo modnym i można powiedzieć, że jest odkryty we wnętrzach stosunkowo niedawno. Produkt, który rozlewamy sobie na danej powierzchni, nie mamy żadnych fug, nie mamy łączeń, mamy jedną płaszczyznę, co jest oczywiście niesamowitą zaletą. Jest to oczywiście specyficzny dosyć materiał, bo on nie jest zbyt twardy, także musimy mieć na to wgląd, że jeżeli będzie nam przeszkadzała jakaś ryska na tym materiale, to to nie jest coś, co powinniśmy użyć we wnętrzu, w którym mamy się dobrze czuć. Natomiast ten materiał też jest dosyć surowy w odbiorze, ma taki bardzo industrialny, przemysłowy charakter, więc moim zdaniem fakt, że on może być lekko przyrysowany, troszkę podniszczony, gdzieś jakiś kawałeczek odłupany materiału, to mu specjalnie nie przeszkadza w tej swojej surowości, to pasuje. Te posadzki też dobrze przenoszą ciepło, w związku z tym nadają się na posadzki ogrzewane płaszczyznowo. U nas jest w całym domu ogrzewanie podłogowe i nie ma wrażenia, pomimo tego, że wygląd jest dosyć surowy, podczas chodzenia, siedzenia, leżenia na tej podłodze nie ma wrażenia, że ona jest zbyt zimna. Pani Ania powiedziała, że będzie szlifowała beton, który użyje w swoim domu. Efekt poleru uzyskujemy przez szlif, otwierając niestety pory, te pory muszą być zabezpieczone. W związku z tym bardzo ważna jest tematyka impregnacji przy takich powierzchniach. Po pierwsze po położeniu, ale też jeżeli zależy nam na tym, żeby dobrze utrzymywać tą podłogę, to ona powinna być co jakiś czas odświeżana. Myślę, że warto raz w roku przesmarować taką podłogę. To nie jest bardzo kłopotliwe, to jest bardzo podobne do olejowania podłóg drewnianych. Posadzki betonowe mogą mieć różne wykończenie. One nie muszą być polerowane na wysoki połysk, mogą być też w wersji matowej bądź satynowej. I rzeczywiście te są najtrwalsze moim zdaniem, bo to, co widzimy często w sklepach, we wnętrzach użyteczności publicznej właśnie jest nieszlifowane nie bez przyczyny.
Minęły 4 miesiące i wiemy już, jak mieszka się w mieszkaniu wykończonym betonem dekoracyjnym. Jest to materiał piękny, efektowny. Na podłogach i ścianach wygląda rewelacyjnie. Jest ciepły, przyjemny w dotyku, nie ma dyskomfortu zimna, kiedy stanie się gołą stopą. Jest łatwy w utrzymaniu czystości. Nie widać na nim plamek brudu, co jest <laughs> mocno istotne przy małych dzieciach.
Niestety nie jest on bez wad. Jego główną wadą jest to, że jest bardzo delikatny. Wystarczy lekkie uderzenie, przesunięcie mebli po podłodze i pozostają rysy. Więc albo pozostaje nam przyzwyczaić się do tego efektu, którego na dobrą sprawę na tej strukturze nie widać, tak bardzo nie jest on rażący. Natomiast gdyby spadł garnek bądź szklanka i powstałby ubytek, no ta dziurka by nam się pojawiła. Warto więc może na początek zabezpieczyć się w jakieś systemy naprawcze, które producenci tych systemów oferują.